Hejka, witam Was z krótkich wakacji. Stwierdziłam, że nagram dla Was taki krótki, myślę, że całkiem przyjemny vlog. Jesteśmy, słuchajcie, kilka dni na Suwalszczyźnie. W ogóle pokażę Wam w dalszej części filmu miejsce, w którym się zatrzymaliśmy, bo jest po prostu magiczne. Naprawdę, nigdy nie byłam w takim miejscu. Teraz wybrałyśmy się do Wigierskiego Parku Narodowego i jest to park narodowy, do którego można wchodzić z psem. Więc to jest no super opcja dla psiarzy. Oczywiście pies musi być na smyczy, ale nawet kagańce nie są wymagane, więc po prostu pies na smyczy i możecie wchodzić gdzie chcecie. Więc jak widzicie, Nelcia jest... Halo, tu idziemy. Nela jest na długiej smyczy, 5-metrowej. Nasza Nela, nie ciągnij. Nasza ulubiona smycz z Macadogs. No, fajne zapaszki. No i na razie idziemy taką szeroką drogą w lesie i idziemy nad kąpielisko na początek. Ale pięknie. Wow.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Pokażę Wam, w którym miejscu jesteśmy. Tu zostawiłyśmy auto. Tu szłyśmy tą drogą, gdzie do Was gadałam. Tutaj się przed chwilą Nela kąpała. Teraz idziemy tutaj dalej. I tu mamy zejście na ścieżkę Suchary. Ona prowadzi koło 4 malutkich jezior. Są punkty widokowe, więc sobie chyba tędy teraz przejdziemy. Wiecie co, chwilowo zrezygnowałam z tej ścieżki Suchary, bo znalazłyśmy, zresztą jak widzieliście przed chwilą na przebitkach, super miejsce, żeby wykąpać Nelę, więc to jest <laughs> chyba fajniejsza atrakcja i dla mnie, i dla niej niż ta ścieżka. A też zobaczyłam, że żeby ją całą przejść, trzeba aż poświęcić 2,5 godziny, więc my nie mamy tyle czasu. Może zahaczymy jeszcze jedno z tych jeziorek, z tych sucharów. Zobaczymy, ale na razie sobie korzystamy z jeziorka. Tu zobaczcie, Nela znalazła naturalny pomost. Runęło drzewo, zarosło i mamy pomost na jeziorze. Tak, Nela? Już obwąchane? Idziemy dalej? Dobry piesek. Jesteśmy tutaj nad jeziorem Suchar 2 i tak się prezentuje jeziorko. No ślicznie jest. Generalnie jak będziecie w okolicy i będziecie mieć czas, żeby tutaj przejść tę całą ścieżkę między wszystkimi jeziorkami, to myślę, że warto. Jest bardzo urokliwie. My dzisiaj nie dysponujemy taką ilością czasu, żeby to wszystko zobaczyć. Musimy powoli zbierać się do domku, tak Nela? Musimy zwolnić domek do 16, a jest w pół do drugiej już. Dobra, łapię Nelę, bo mi tu zaraz wbiegnie gdzieś. Skusiłyśmy się, żeby zobaczyć jeszcze jedno jeziorko.
Okej, i to jest... O, jest jakieś dziwne dźwięki. To jest, wiecie co, pokażę wam potem na mapie, które to jest jeziorko. A, Suchar 1, okej. No generalnie jest mnóstwo takich tablic informacyjnych. Bardzo fajnie tutaj jest to wszystko zaaranżowane. Ekstra. Powiem wam, że zastanawia mnie to, że jest dzisiaj piękna pogoda, jest sobota, a tutaj są ludzie, ale naprawdę nie ma tłumów, jest mega spokojnie. No teraz zobaczcie, na tym całym tutaj tarasiku, czy tam jak to nazwać, na tej kładce, jesteśmy zupełnie sami już kilka minut, więc no mega przyjemnie. Dobra, to teraz pokażę wam, gdzie mieszkamy. Więc tak, wchodzimy takim oto płotkiem. Tutaj mamy Nelcie, dobra? No i wchodzimy na ogródek. Najpierw wam pokażę ogródek. Tutaj można powiesić hamak. Mamy też takie huśtawki, jakiś leżaczek, stolik, miejsce do rąbania drewna, bo tutaj mamy miejsce na ognisko. No i uwaga, gajóweczka. Słuchajcie, to jest maleńki domek, który kiedyś właśnie był wykorzystywany przez gajowego, potem to był domek myśliwski, a następnie mieszkał tutaj pan i w wieku 90 lat odsprzedał po prostu ten domek. Więc generalnie domek jest z 1940 mniej więcej roku. No dobra, więc tak to wygląda z zewnątrz. Myślę, że jesteście ciekawi, jak to wygląda w środku. Więc do domku, żeby wejść, trzeba wyjść pod takim daszkiem z winorośli. Mamy tutaj kawałek tarasiku. Można sobie usiąść. Widok jest taki. Na łąki, pola. Tutaj są wzgórza suwalskie generalnie. No dobra, no to lecimy do środka. Tutaj jest główne pomieszczenie, ale największą atrakcją, wydaje mi się, w domku, może nie w lato, ale jak jest zimniej, jest piec kaflowy. To jest piec kaflowy, ale zobaczcie, co jest najlepsze. Obok niego jest taka leżanka kaflowa i tutaj jak się rozpali, to to wszystko się nagrzewa, więc słuchajcie, można potem tu się wylegiwać i po prostu grzać plecy. Mega ciekawie, co? Generalnie tutaj domek oczywiście jest odnowiony, natomiast podłoga jest oryginalna. Jest piękna. Dobra, więc tu mamy właśnie takie główne pomieszczenie, jest telewizor, my go ani razu nie odpalaliśmy, jest taka wielka kanapa, no widać, że wszystko jest tutaj nowe.
Oświetlenie ładne, stolik. No a tutaj jakby patrząc na drugą stronę mamy kuchnię, wejście na górę, to Wam zaraz pokażę. Kuchnia też ładnie zrobiona. Zobaczcie, taki fajny czajniczek jest. <clears throat> I tutaj po drugiej stronie mamy stół i no dwa krzesła tu się nie mieszczą. Podejrzewam, że tutaj właśnie sobie zjadał obiadki ten pan, który tu wcześniej mieszkał. No i jeszcze na dole mamy łazienkę. Zapalimy światło. No tutaj też wszystko nowiutkie, chociaż tutaj zobaczcie, no to nie jest nowiutkie, natomiast wszystko jest odnowione. Fajne są też meble, bo zobaczcie, na przykład taka śmieszna szafka, żeby otworzyć, trzeba tutaj przesunąć. Tutaj widać, że to jest takie prawie gołe drewno. Generalnie można przyjechać, hejka, można przyjechać na dłużej, bo jest nawet pralka, suszarka, więc bardzo praktycznie. Widoczek tutaj na ogródek. Dobra, no i jeszcze jest góra. Generalnie można tutaj przyjeżdżać z psami, tylko przez te schody, które są praktycznie jak drabina, nie polecam tutaj przyjeżdżać, jeżeli wasz pies nie jest przyzwyczajony do tego, żeby nie spać, wiecie, tuż koło was. No bo tutaj no, nie zabierzecie psa na górę. W sensie nawet jak jest mały, to możecie sobie go wnieść, natomiast tutaj nie ma jak zabezpieczyć jakby tego zejścia i po prostu może spaść. Więc tak, tutaj znowu widok na ogródek, a tutaj po prostu łóżko. Tak naprawdę tu więcej się nie dzieje, jest szafka, można sobie swoje rzeczy poukładać. I tam jeszcze ładny jest widok z tego okna, bo też tak ładnie widać te pola, łąki, tylko nie będę tam już wchodziła, bo wielka osa tam przed chwilą wleciała za tamtą roletę, więc ja już tutaj nie wchodzę, co miałam wziąć, to już wzięłam i tyle. O, i tutaj co jest? Wiatrak i tak, wiatrak i tak, a tutaj to jest niezagospodarowana przestrzeń, ale widzicie, jakby nie ma tu żadnej barierki, więc generalnie czy z dzieckiem, czy ze zwierzakami to niebezpiecznie. Zobaczcie teraz tutaj w dół. Jest bardzo stromo, naprawdę, no my jesteśmy z Marcinem, no, <laughs> młodzi ludzie, natomiast no tutaj trzeba się tak nagimnastykować i bardzo uważać schodząc stąd, szczególnie jeżeli chcemy w tą stronę stawiać nogi, bo zobaczcie, w ogóle te schodki są bardzo wąskie, na pół stopy, więc trzeba tyłem jak po drabinie. Nelciu? Więc Nelcia sobie spała na dole, a my tutaj. Jak usłyszała rano budzik, to coś tam pojękiwała, żeby już wstawać, ale tak to bez problemu. No i właśnie teraz schodzę, ale powiem wam, że chyba się na chwilę wyłączę, albo o, w tą stronę jest dużo lepiej i po prostu się trzeba Trzymać jak na drabinie. Dobra, jestem na dole. No więc tak to wygląda. Tutaj zobaczcie, takie stare bele. No mega jest klimat. Naprawdę jest... No ja nie byłam nigdy na takim noclegu, że tak powiem. Tutaj ten nawet płotek, widać, że to wiecie, wszystko jest takie stare, fajne. Generalnie miejsce z historią. Tutaj jest taki wielki klon, on daje cień na domek, jest budka lęgowa. Mega. Minusem jest niestety robactwo, no bo wiecie, w takim starym domu, jeszcze przy lesie, tutaj łąki, no dosłownie za, zobaczcie, za tym płotkiem, o, światło, światło, o, są trawy wysokości gdzieś z 1,50 m, no więc i to jest cała taka połać tutaj tej łąki, jakby więc no nie ma szans, żeby tu nie było robactwa. No więc generalnie kto co lubi, wiadomo, że są plusy i minusy takich miejsc. Jakby jest klimat, atmosfera jest naprawdę fajna, wiecie, każdej nocy, każdego wieczoru paliliśmy sobie ogniska, Marcin musiał rąbać drewno, więc kurczę, no fajna taka sielanka. Natomiast no minus to są te robaki. Niestety wczoraj, jak już leżeliśmy w łóżku, to tak coś mi zaczęło swędzić na nodze. I tutaj generalnie jesteśmy przewrażliwieni, bo jest strasznie dużo kleszczy, naprawdę. Kleszczy jest mnóstwo, Marcin miał jednego wbitego, ile chodziło po Neli, to nawet nie zliczę. Natomiast powiem Wam, że jak ją psikam Ixoderem, to super to działa, polecam. Ale jak pierwszego dnia nie pomyślałam, zapomniałam, wyszliśmy na spacer, nie była niczym jakby z wierzchu spsikana, to chyba z 15 kleszczy wyjęliśmy. No naprawdę jest ich mnóstwo, więc właśnie jesteśmy przewrażliwieni i wiecie, co chwilę tutaj się oglądamy, czy nie mamy nigdzie kleszcza. No i właśnie jak poczułam, że coś tam mnie swędzi, no to od razu, wiecie, latarka, patrzymy, co się dzieje. No i okazało się, że to nie chodził kleszcz, tylko pająk pod kołdrą. Więc no nie wiem, no ja się boję pająków i to było dla mnie takie trochę już jakby za dużo. Już w takim przerażeniu siedziałam, już wiecie, wszystko mnie swędziało i Marcin powiedział, wiesz co, Kasia, zejdź jeszcze z łóżka. I tak patrzy się nad łóżko, więc ja już nawet tam nie patrzyłam, tylko potem widziałam, jak w szklankę łapie wielkiego pająka, jakiś taki, wiecie, kątnik domowy nad naszymi głowami sobie chodził, więc no trochę jest robaków tutaj, to trzeba przyznać. No i właśnie minus tego domku, jeżeli chodzi o to spanie oddzielnie z psem. Nela nie ma z tym problemu, ale wiem, że dużo psów może mieć problem, więc to trzeba mieć na uwadze. Jeżeli chcecie sobie sprawdzić dokładnie to miejsce, to w opisie podam namiary na ten domek. Tutaj Nelcia sobie odpoczywa pod porzeczką. Tutaj jest mnóstwo takich krzaczków owocowych. Właśnie porzeczka, co tam jeszcze? Agrest gdzieś był. No, tutaj to miejsce na ognisko jest ruszt, więc bardzo wygodnie. No i taki klimacik.
Zwolniłyśmy domek i jeszcze podjechałyśmy sobie do miejscowości Smolniki. Tutaj jest punkt widokowy u pana Tadeusza i to miał być punkt tej wycieczki. Natomiast na miejscu okazało się, że wejście jest płatne, no ale jakby okej, niech sobie będzie płatne, ale płatność tylko gotówką. Ja natomiast praktycznie nigdy nie mam przy sobie gotówki, więc no nie udało się. Ale jeszcze gospodarz tego naszego domku nam polecił, żeby tutaj sobie przyjechać nad jezioro. No i właśnie jesteśmy. Ja sobie siedzę w takiej altance. Tutaj teren jest bardzo fajnie zagospodarowany, więc warto tutaj wpaść, bo słuchajcie, koło tego naszego domku niby jest mnóstwo jezior dookoła, natomiast są one niedostępne. Żeby tam wejść na taki chybotliwy pomost, trzeba, wiecie, iść przez łąkę, niby jest jakaś ścieżka, ale bardzo zarośnięta, no nie wiem, mnie jakoś te kleszcze, tak wiecie, ja się tego trochę boję, więc też staram się szukać trochę bardziej cywilizowanych miejsc. No i tutaj jest fajnie, naprawdę jest fajnie. Od tego naszego domku tutaj się jedzie z 5 minut, może 4 minuty autem, więc rzut beretem. W ogóle Wam powiem, że tutaj ta Suwalszczyzna, te okolice są bardzo ciekawe. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale nawet tutaj są wyciągi narciarskie, bo tu są i jeziora, ale też są może nie góry, ale takie wzgórza, więc teren jest no, bardzo, bardzo ciekawy. Tak, żeby tu przyjechać na 2 tygodnie, tak wiecie, na taki długi urlop wakacyjny, wydaje mi się, że trochę za długo. Natomiast na taki wypad 5 dni, coś koło tego, to myślę, że to są tereny naprawdę fajne. Same Suwałki są bardzo przyjemnym miastem, nawet tak z psem. Jest wielki park, Park Arkadia, świetny, bardzo zadbany, można wchodzić z psem. Tam jest też zalew, właśnie tam jest zalew Arkadia, więc stąd nazwa tego parku, więc tam Nela się pokąpała. Jest też taka wyspa, na którą się idzie takim dużym pomostem. Ta wyspa jest tak zadbana, wiecie, po prostu jakbyście byli u kogoś w ogródeczku, kwiaty, krzewy, bardzo ładnie. W ogóle same Suwałki są fajnym miasteczkiem, nie jest tłoczno, jest wszędzie szeroko, całkiem sporo zieleni, naprawdę, naprawdę przyjemnie. Tak myślę, żeby sobie zobaczyć takie główne punkty w Suwałkach, to też nie ma co sobie planować całego dnia. 3 godziny to już myślę, że wystarczy. Natomiast więcej czasu chyba warto tutaj spędzić w tych okolicach, generalnie tutaj dookoła. Właśnie jest Wigierski Park Narodowy, to co Wam dzisiaj pokazywałam. Powiem Wam, że dzień wcześniej też byłyśmy w Wigierskim Parku Narodowym, tylko w takiej miejscowości troszeczkę mniej turystycznej, powiedzmy, w okolicach, to była chyba miejscowość Stary Folwark. I tam powiem Wam tak średnio, niby na przykład jest zejście na wieżę widokową, ale w ogóle żadna ścieżka tam nie prowadzi. Jak już się znajdzie tą w końcu ścieżkę, W sensie, wiecie, z daleka nie widać, że gdzieś tam się idzie na wieżę widokową. Jak się w końcu znajdzie zejście na ścieżkę, na tą ścieżkę do wieży widokowej i w końcu weszłam na tą wieżę widokową, to się okazało, że wszystko dookoła jest tak zarośnięte, że z wieży widokowej nie ma żadnego widoku, więc tam trochę mniej to było zadbane z tamtej strony. Też takim znanym miejscem jest klasztor w Wigrach, natomiast tam nie można wchodzić z psem, to od razu Wam mówię, bo chciałam sobie wejść, ale nie można. I na przykład na mapach też patrzyłam, że właśnie koło klasztoru jest dzika plaża w Wigrach, natomiast też okazało się, że jest zupełnie zarośnięte i nie da się wejść. Albo na przykład byłam koło Muzeum Parku Narodowego, tego Wigierskiego Parku Narodowego, no i niby były jakieś altanki, żeby sobie usiąść, natomiast też wszystko zarośnięte trawą po prostu po pas. Więc tak nie wiem, może w wakacje to jakoś bardziej będzie przygotowane. Albo na przykład też poszłam jeszcze jakąś tam ścieżką sobie z Nelą wczoraj i na początku, wiecie, elegancko, szeroka ścieżka, taka nie wiem, metrowa, z takim żwirkiem w ogóle, wow, wszystko super. Potem się szło do pomostku, no i jakby ścieżka na mapie była pokazana dalej, tylko że nagle z tego pomostku i takiej ścieżki, która miała ten powiedzmy metr szerokości, zrobiła się malutka, taka wąziutka ścieżunieczka, że tak powiem, no, maleńka ścieżka, gdzie tylko, wiecie, można było nogę przy nodze postawić, a dookoła no wielkie, wysokie trawy, więc też już się wycofałam, no tak jak mówię, tych kleszczy tu jest masę, więc ja podziękuję za takie miejsca. Natomiast tam, gdzie dzisiaj Wam pokazałam, czyli to była miejscowość Krzywe, super miejscówka, wiecie co, to w ogóle jest fajne miejsce, jeżeli chodzi o rowery, w sensie na rowerach tutaj można tyle rzeczy zobaczyć, jest mnóstwo ścieżek rowerowych i na przykład w Suwałkach funkcjonuje coś a la, wiecie, Veturilo, Nextbike, takie rowery na godziny, że sobie można wypożyczyć. No i na przykład z Suwałk do tej miejscowości Krzywe, gdzie dzisiaj byliśmy, to myślę tak rowerem ze 20 minut i właśnie po tej okolicy, w tej miejscowości Krzywe, tam te ścieżki, ścieżka las, ścieżka Suchary i tak dalej, to tam wszystko to można oblecieć rowerem, więc i w ogóle jest mnóstwo wszędzie ścieżek rowerowych, więc od tej strony to jest fajnie przygotowane. No więc jeżeli chodzi o zwiedzanie, to fajnie zobaczyć te Suwałki, połazić sobie po Wigierskim Parku Narodowym. Właśnie tutaj te okolice typu te Smolniki, w ogóle jest, wiecie, mnóstwo takich pojedynczych jezior, są jakieś tam miejsca z głazami, jakieś miejsca typu Stary Młyn, coś tam, coś tam, Góra Cisowa, Góra Zamkowa. Takich po prostu pojedynczych atrakcji w wielu miejscach jest sporo, więc tutaj no trzeba albo mieć auto i sobie podjeżdżać z miejsca na miejsce, albo po prostu rowerem. Myślę, że tutaj rowerem naprawdę można super spędzić czas. No więc myślę, że tak właśnie na taki mega długi urlop tutaj przyjeżdżać to chyba nie, ale zorganizować sobie tutaj taki wypad kilkudniowy to naprawdę super. My tutaj jesteśmy 4 dni, z tym, że jeden dzień To był przyjazd, właściwie byliśmy już na sam wieczór, więc można powiedzieć, że takie 3 pełne dni miałam, żeby tutaj sobie chodzić i zwiedzać. To jest okej, ale tak jeszcze z dzień, dwa bym chciała tutaj przedłużyć pobyt i jeszcze sobie tutaj więcej rzeczy zobaczyć. Pokażę Wam, jak to jezioro wygląda. Ja sobie siedzę w takiej altance i tutaj w ogóle jest tak ładnie zagospodarowany teren i jak widzicie, nikogo nie ma. No tutaj Nela sobie siedzi, no i właśnie jezioro. Dobra, chyba trzeba coś tu porobić z Nelą.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
A więc tutaj zobaczcie, idziemy takim stromym brzegiem wzdłuż jeziora. O, właśnie tam jest ten pomost. Tak nawet się będziesz teraz tu gryzła sobie. <laughs> Zobaczcie, co ona robi. No wariatka. Nela, idziemy do auta. Chodź. Idziemy. O tak, właśnie w tamtą stronę. Dobry piesek. No dobra, słuchajcie, czas kończyć tego vloga, bo już jest godzina 18, więc zbieramy się do Warszawy. Stąd się jedzie koło 4 godzin, więc no trochę do przejechania jest. Mam nadzieję, że Wam się vlog podobał. Wpadajcie na Instagrama, żeby zobaczyć fotki z tego wyjazdu, z tego i z innych. Dobra, nie przedłużam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!